Aha. Udostępnij. Oczywiście pewnie mnie przywiesi. No, wiedziałem. Udostępnij. Sobie czat na żywo. Witam. Poczekam jeszcze chwilę, zanim część ludzi po prostu dołączy do... Będzie szyb... To będzie szybka analiza, bowiem dochodzi dwudziesta druga. No tak, dwudziesta druga dwadzieścia. Może trzydzieści. Witam. Dzisiaj niestety dosyć szybko, czyli poczekam, aż ludzie po prostu zaczną wbijać. Będzie szybki live, tak, tak do dwudziestej drugiej piętnaście. Jutro będzie szerszy live odnośnie szerszej analizy, bowiem jutro e, po prostu jutro będę mieć więcej czasu, bo już dochodzi dziesiąta. Warto się nawadniać wodą. Chcą, to po prostu obejrzą standardówkę, retransmisję. Generalnie nas front w czwartek z opadami deszczu według modelu G F S. Krótkie ochłodzenie, potem ocieplenie. Kolejny front z możliwością śnieżyc oraz możliwością zjawisk burzowych północno-zachodni. Potem krótkie, ale dosyć rygorystyczne ochłodzenie później w okolicach świąt, po prostu po przejściu w okolicach świąt ma dojść właśnie do przebudowy pola barycznego, czyli pojawi się niż na Atlantyku, pojawi się nad krajami bałtyckimi wyż, wyżej na południu, wyż nad terytorium rosyjskim, co po prostu no i mi <clears throat> No i właśnie wracając, przepraszam, musimy się napić, bo chrypa jest. Właśnie tego trzydziestego pierwszego marca w modelu G F S, zwłaszcza na osiem, i to będzie widać na osiemset pięćdziesiąt hektopaskala, czyli tu mamy niż, który się obraca odwrotnie do wskazówek zegara, mamy tu wyż, który obraca się zgodnie ze wskazówkami zegara, przez co z nad Afryki po prostu głęboko do Francji, Niemiec, ale także i Polski, prawdopodobnie falą górną, ma dojść po prostu do wypchnięcia się rozgrzanej, ciepłej masy powietrza. Pierwszy raz ma dojść do takiej sytuacji, że na południowym zachodzie czy centrum kraju temperatura na osiemset pięćdziesiąt będzie około dwadzieścia, dwadzieścia stopni około miała. <clears throat> Przez co na przykład taki poniedziałek wielkanocny w dzień temperatura może wzrosnąć już do przyjemnych piętnastu, szesnastu, siedemnastu stopni, a być może na krańcach południowych i południowo-zachodnich także dziewiętnastu, dwudziestu stopni Celsjusza. <clears throat> Jeszcze cieplej zapowiada się drugiego kwietnia, kiedy po prostu nad przeważającym krajem poza Polską południowo-zachodnią mają być temperatury rzędu około osiemnastu, dwudziestu, a może dwudziestu trzech stopni Celsjusza. Lekko powiedziawszy, jest to wariactwo. Co mam wy-, co mam wyłączyć niby? Ciepło mam wyłączyć na święta, czy co? No i później widać ochłodzenie, ale to jest tylko e, średnia ważona. Jeszcze wam przytoczę anomalię dwóch metrów. Dwa metry temperatur anomalii. Mam ci wyłączyć. Widać tu sukcesywnie tak. dwudziestego dziewiątego chłód nad Polską Zachodnią, ciepło nad Rosją. <clears throat> Przez to, że tu mamy ośrodek, ośrodek niżowy, on po prostu, jakby to powiedzieć, zasie to ciepło w kierunku wschodnim, ale nie martwcie się. Według sytuacji barycznej będzie po prostu coraz cieplej. Najciekawiej zapowiada się właśnie ten drugi, drugiego kwietnia, kiedy poza Polską południowo-zachodnią oraz krańcami zachodnimi czy południowymi anomalia na przeważającej części kraju oraz nad terytorium częściowo Rumunii, Ukrainy, Białorusi czy Litwy Może przekroczyć znacznie dwanaście stopni Celsjusza według anomalii, czyli może być tak, że anomalia na samym początku kwietnia wyniesie nawet szesnaście stopni Celsjusza. Nie jest to wykluczone. I potem klasycznie ochłodzenie. Hmm. W sumie taka, <clears throat> ja bym chciał klasyka. Ja za modelem E C M W F, który widzi konwekcję, możliwe burze w czwartek na froncie ciepłym. Konwekcja z możliwością nawet zjawisk burzowych czy układu burzowego od Polski południowo-zachodniej centrum. I potem cyrkulacja taka, bym powiedział, mocna z konwekcją śnieżno-deszczową dni rzędu. Potem, potem opady deszczu oraz możliwość <clears throat> nieco silniejszych zjawisk burzowych dwudziestego ósmego marca, ale na razie E C M W F to widzi Polskę północną, centralną i południową oraz Białoruś. Później właśnie ta przebudowa, później miałaby nastąpić właśnie przed świętami ta przebudowa pola barycznego, gdzie po prostu w świecie nad Polską południową zrobi się po prostu o wiele, wiele lepiej. Widać to na osiemset pięćdziesiąt hektopaskala, czyli <clears throat> po prostu według szerzej powiedziawszy numerycznych po prostu w świecie gdzie świąt czeka nas po prostu, no wiadomo co, Niker. <laughs> Rekin od tyłu. <laughs> Niker. No i tak jak powiedziawszy, w okolicach świąt właśnie na fali górnej, bo prawdopodobnie wytworzy nam się układ omega, to znaczy wyż na wschodzie, niż na zachodzie i po prostu dzięki temu na święta może po prostu ciepła masa powietrza. Większość wiązek uśrednionych szybuje bardzo mocno do góry właśnie po dwudziestym szóstym, siódmym marca, a więc raczej święta w tym roku ciepłe. A jak ciepłe, to i lany poniedziałek będzie w tym roku ulany wreszcie. Oczywiście live'ik z lanego poniedziałku raczej będzie z aparatu hm, albo z telefonu. Materiał przed świętami na moim kanale na pewno się pojawi, czy w formie filmu z życzeniami, czy w formie shortu, czy w formie transmisji. Na pewno jak co roku przed świętami coś zrobię. A jak tam u Was? Jak tam nastroje przed świętami? Widzowie? Niker od tyłu.
Aha, fajnie. A tam pisze, jak tam przygotowania do świąt. Dla przykładu E C M W F zero zero Z przed świętami złagodził nieco falę górną, ale ja bym po prostu jeszcze nie analizował, drodzy kocha-, kochani widzowie, odgórnie sytuacji barycznej na święta, bowiem mamy dopiero dziewiętnastego <laughs> marca. Jeśli chodzi o prognozę na święta, owszem, jutro pojawi się na kanale kolejna analiza, oczywiście prawdopodobnie w godzinach porannych, dniowych i może później w godzinach wieczorno-nocnych. Czwartek raczej analiza rano, potem mam Barbera, potem trening, więc nie. Piątek, sobota, niedziela mnie nie ma. I od poniedziałku do czwartku praktycznie będą analizy na kanale, bowiem już będziemy mieli nieco stabilniejsze prognozy pod kątem ewentualnego chłodu bądź ewentualnego ciepła w okolicach świąt. Gdzie prognozy są gigantycznie pogubione. Po prostu. Na dzień dzisiejszy prognozy są po prostu mega pogubione. Pod kątem, no właśnie, G F S dla przykładu widzi wejście kropli chłodu dwudziestego dziewiątego marca. <clears throat> Jednak dopiero właśnie pierwszego kwietnia widzi to ciepło. G F S zero sześć Z z kolei widział sytuację zgoła odmienną, to znaczy najpierw ochłodzenie, to ocieplenie, ale to ocieplenie miałoby być tylko w Polsce południowej według sytuacji barycznej z zero zero Z. Ale którym? Bo tych serwerów jest...
Jakiś rubel dołączył. Kto to jest? <clears throat> Znowu. Znaczy, nie spodziewam się w ogóle jakiejś tam e, jakichś tam większych sytuacji barycznych, to ja się bym nie spodziewał jakichś większych zmian. Aczkolwiek fajnie by było, gdyby święta były jednak, fajnie by było, gdyby święta, święta jednak były ciepłe. Chyba nikt nie lubi zimna na święta. Jest jeszcze kilkanaście wariantów. O! Tutaj wywaliło w ogóle wariant taki, że w ogóle wywaliło niż nad Morzem Śródziemnym i wywaliło po prostu taki wariant, że po prostu buchnęło ciepło z Morza Czarnego. A to by zwiastowało na samym początku kwietnia po prostu burzę. I to masę burz. Jeśli zakładając, że dalsze prognozy będą widziały wiązki i trzymały scenariusz na przykład taki, że po świętach w kolejnych, w kolejnych dniach kwietnia doszłoby do rozwoju takiej sytuacji barycznej, na przykład niż właśnie w okolicach Morza Śródziemnego i by zasysało powietrze z Morza Czarnego, no to byłyby niezłe jaja, bo byśmy po prostu mieli taką sytuację, jaką była w zeszłym roku w maju, czy w dwa tysiące dziewiętnastym maju, kiedy po prostu zaciągnęło czarnomorską masę i dzień w dzień mieliśmy po prostu pogoń za superkomórkami burzowymi. Także wcale bym się nie zdziwił, jakby po prostu... Ja się nie zdziwię, jak po prostu w świecie kiedyś zacznie wywalać czarnomorską masę powietrza i trzymać, to by mnie w sumie nie zdziwiło, bo mamy już teraz taką cyrkulację, że kto wie, owszem, zimowe incydenty się jeszcze zdarzą w tym roku, nie mówię, że nie. <clears throat> Nie powiem, że nie, ale incydenty takie typowo zimowe jeszcze w tym roku są możliwe, widzowie. Nie można zakładać, nie można zakładać po prostu, wow. Ups. W sensie poczekaj, nie możemy zakładać tego, że po prostu zimy nie będzie. Ja jako łowca burz osobiście czekam już na to, aż po prostu będą takie burze, burze, a nie takie typu, że pierdu, pierdu, pseudo-szelf, biedo, szelf, pierdu, pierdu i poleci. Ja czekam po prostu na to, żebyśmy mieli po prostu jakiś tam fajny sezon burzowy. O! Skrajnia ma już godziny przyklepane. Widzimy się piętnasta, widzimy się dwudziestego pierwszego kwietnia na szlaku, bowiem będziemy mieli pociąg specjalny Skrajnia. Bydgoszcz Gniezno. Bydgoszcz Gniezno Poznań głównie. Nie możemy zakładać po prostu, widzowie, że nie będzie zimy w tym roku już. Incydenty się jeszcze zdarzą, tak jak zdarzały się w latach poprzednich, bo w poprzednich latach bywało tak, że majówka była również zimowa. Wcale się nie zdziwię, jakby w tym roku majówka była upalna dla odmiany. To mnie wcale nie zdziwiło, gdyby majówka po prostu była upalna w tym roku jeszcze. Ale co będzie w majówkę, to będzie w majówkę, tak szczerze. Ja w tej chwili największe opady deszczu wywaliło od Włoch przez Niemcy, ale wystarczy, że po prostu te opady przesunie na zachód i te opady mogą spustoszyć po prostu znowu całą Polskę zachodnią. Jak to miało miejsce niedawno. Analiza zrozumiała? Jak tak, to zostawcie tu kciuka w górę, suba dla zasięgu i widzimy się po prostu jutro w kolejnych analizach. Chociaż można zadawać pytania w sumie, coś jeszcze chwilę poodpowiada. Oczywiście zatrzymam udostępnianie ekranu i przesunę już na siebie, żeby nie było. Siema Nelus. Generalnie możecie w tej chwili zadawać pytania również odnośnie pogody. Ja czwartego maja, jeżeli nie będę mieć operacji, no to po prostu pozdrawiam Marcela. To po prostu w świecie, jeśli lekarz mi nie wyznaczy daty zabiegu na majówkę, bo muszę mieć zatrzymane dwie ósemki chirurgicznie usunięte, przez to, że mam krzywy zgryz krzyżowy, no to widzimy się w majówkę na szlaku, a czwartego maja we Wolsztynie. Jeśli nie, no to jakimś tam szczęściem może pojadę w przyszłym roku. Możecie zadawać pytania, możecie udostępniać transmisję, możecie dawać lajki w górę, suba dla zasięgu, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. No i po prostu głównie, może, głównie możecie zadawać pytanka. Jeszcze jestem dla Was przez dziesięć minut otwarty.
Ale na live dziesięć piętnaście minut pytań. O matku. Jutro będzie kolejny live. Aczkolwiek zaraz go zaplanuję oczywiście z analizą. Oczywiście kolejny live'ik będzie również tytuł miał analiza prognoz numerycznych. Każdy live na moim kanale ma retransmisję. Oczywiście jeszcze dzisiaj, a może jutro nagram zwiastun kanału. <clears throat> Nie zapomnijcie zostawić tu kciuka w górę, suba dla zasięgu, żeby być na bieżąco z moimi materiałami, udostępnienie i fajny komentarz. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w jutrzejszej analizie, kiedy po prostu na Meteologix oraz U Ł O M będą łapały po prostu, nie, U Ł O M nie, ale na Meteologix większość modeli już będzie łapała termin do Wielkanocy. Dobranoc, widzowie. Widzimy się wkrótce. Uwielbiam was. Pa, pa. Jutro być może premiera nuty, ale nic pewnego, ale nic pewnego, bo wiem, montażysta uszkodził se nogę. Pozdrawiam.